Moim gościem jest pan profesor Andrzej Jakubowiak, University of Chicago. Witam, panie profesorze. Panie profesorze, to doskonała okazja, żeby porozmawiać o terapiach przyszłości dla pacjentów chorujących na szpiczaka. Pan profesor jest wybitnym specjalistą w tej dziedzinie. No właśnie, na jakie leki teraz czekamy? Czy technologia C A R T to jest właśnie ta przyszłość i czy ona jest skuteczna dla pacjentów ze szpiczakiem?
Ogólnie mogę powiedzieć, że immunoterapia, w co włączyłbym przeciwciała, które już są dostępne również w Polsce, jest tym nowym, nową grupą leków, które robią różnicę. I w, w tych ramach C A R T mają indywidualnie jako jedna metoda leczenia najlepsze wyniki do tej pory. Tak, żeby króciutko zilustrować, w najlepszych nawet schematach leczenia nowo diagnozowanego szpiczaka my uzyskujemy sto procent odpowiedzi i około pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent kompletnych remisji. To było tylko w najlepszych badaniach. W nawrotowym szpiczaku, a na pewno w szpiczaku bardzo zaawansowanym, te odpowiedzi są rzadsze i, i zdecydowanie mniejsze kompletne remisje. C A R T w szpiczaku, te najlepsze wyniki, które do tej pory widzieliśmy, dały tego rodzaju odpowiedzi. sto procent odpowiedzi, ponad pięćdziesiąt procent w dwóch badaniach kompletnych remisji. Gdzie jest, co to jest dobra wiadomość, gdzie jest jeszcze pole do pracy dla nas i gdzieś, gdzie musimy zrobić większy postęp, to to, że pomimo takiej dobrej odpowiedzi pacjenci, którzy byli leczeni C A R T i uzyskali nawet kompletną remisję i brak choroby resztkowej, mają nawrót choroby po różnym okresie czasu, średnio pomiędzy rokiem i rokiem i pół, w zależności od tego, na które badanie patrzymy, z tych, które zostały do tej pory opublikowane lub zaprezentowane. To jest za krótko. To jest za krótko dla wielu pacjentów i z tego powodu to jeszcze jest ciągle eksperymentalna metoda, ale ja osobiście wierzę, że C A R T jest tym następnym wielkim krokiem, które my w tym momencie robimy dla szpiczaka i co do tego nie ma wątpliwości. To, co było naszą nadzieją i czego może jeszcze w tym momencie nie osiągnęliśmy, że to w tym momencie nie może być jeszcze uznane jako Kuracja wyleczająca szpiczaka, tak jak to się udało w innych chorobach, na przykład w chłoniakach. Ale ja jestem przekonany, że jesteśmy bardzo blisko, żeby ten cel również zrealizować. I podsumowując, to długa wypowiedź, ale ważna, bo to jest ważna metoda leczenia. Jest to w moim przekonaniu nasza najlepsza, nasze najlepsze narzędzie, które dostaliśmy. Narzędzie, które ma same ryzyka, o których nie mówiłem, ale one są niemałe czasami, ale ważne. Ale w kontekście tego, że, że te wyniki są takie dobre do tej pory, warte nie tylko dalszych badań, ale warte rozważenia przez pacjenta, który jest na tym etapie, że może być brany pod uwagę pod, dla tego leczenia.